Z tej strony White Butterfly, Transformacja świadomości i przed nami Łukasz Zarębski, który napisał książkę Kontynuacja, rozszerzenie Potęgi Podświadomości. Książka nazywa się Potęga Światła, jest oparta o fizykę kwantową, o wpływie myśli na materię i jak najbardziej jest to książka przełomowa. Jest to rozszerzenie. Mamy przed sobą autora, który dzisiaj tylko na pięć minut tutaj do nas przyszedł. Łukasz, czy jesteś w stanie powiedzieć coś na temat tej książki, tak w skrócie?
No, witam Państwa, z tej strony Łukasz, jestem autorem tej książki. Co mogę powiedzieć? Myślę, że warto tutaj nadmienić, że doświadczyłem ciężkiego dzieciństwa w życiu z problemami z depresją, z różnymi zaburzeniami, dysfunkcjami i po prostu wiele lat terapii, powiedzmy, połączonych z wiarą tradycyjną, nie przyniosła oczekiwanych rezultatów i szukałem czegoś świeżego i moim takim właśnie przełomowym momentem w życiu była między innymi Potęga Podświadomości i inne książki, które pokazały mi inny punkt widzenia tego, w co wierzę i jak to wpływa na moją rzeczywistość. Od dwa tysiące szesnastego roku gdzieś tam zacząłem medytować. Jeszcze na początku doświadczałem wielu konfliktów wewnętrznych. Byłem na kursach vipassany buddyjskich, medytacji takiej dwunastodniowej albo na wielu innych seminariach i ścieżkach duchowych, na których praktykowałem różne, różne ścieżki tego, żeby sobie pomóc i odnaleźć sobie ten wewnętrzny spokój, uspokoić jakieś swoje wewnętrzne demony. No i w dwa tysiące osiemnastym roku nastąpił przełom, ponieważ doświadczyłem w trakcie tej medytacji takiego rozbłysku światła fizycznego, znaczy z eteru, po prostu z fizyki kwantowej i wraz z tym uczuciem, tym doznaniem po prostu poczułem taką ingerencję po prostu w swój świat wewnętrzny, w swoje emocje, w swoje myśli, w swoje przekonania i tak jak wcześniej nie ufałem, nie ufałem sobie, w to, w to co wierzę, no to tak w tamtym momencie wszystko się uspokoiło, wszystko się wyjaśniło, tak jakby, tak jak wcześniej miałem żal o to, że nie umiem sobie wybaczyć jakiegoś doświadczenia, albo no, jakieś tam poczucie żalu czy krzywdy występowało, to wraz z tym po prostu doświadczeniem przychodziło zrozumienie, przychodziło olśnienie, odpuszczenie.
Dobrze, kontynuując, bo mamy tu, jak musimy gdzieś jechać dalej z promocją książki, natomiast kwestia tego e, e, pole torusa, na przykład e, piękne ilustracje, które są genialne, jest to odzwierciedlenie tego, co piszą ludzie, fizycy kwantowi najlepsi na świecie, na przykład ilustracja ta i inne. Skąd miałeś inspirację? Skąd w ogóle to potwierdzenie w nauce?
No wiesz co, to tak samo do mnie przyszło, to ciężko uwierzyć. No, to, to jest właśnie tak z, z tym e, prawem przyciągania i tym, co się myśli, to przyciąga. No, zacząłem doświadczyć jakichś, jakichś takich wizji, e, takich, e, takich rozbłysków światła, czy takiego pola energii. Gdzieś tam e, już wcześniej widziałem aury różnego rodzaju, czy, czy na drzewach, czy, czy na miejscach, no i później e, szukałem w internecie po prostu podobnych informacji na ten temat, no i znalazłem y, różne ciekawe badania naukowe, y, które również zamieściłem w książce, żeby, żeby po prostu potwierdzić swoje tezę y, różnymi innymi badaniami różnych ludzi, którzy badali po prostu podobne skale, podobne zjawiska.
No to generalnie, wiesz co, moją ulubioną książką jest książka bestseller noblisty, Co dzieje się w świecie kwantów. Powiedzmy, że to wyjaśniasz praktycznie, co to jest fizyka kwantowa. Ludzie jak słyszą fizyka kwantowa, to po prostu chce im się wymiotować, bo nie chcą tego zgłębiać. To jest trudne, bo opisuje, ta książka opisuje to w, w sposób łatwy i przyjazny. Natomiast kwestia fizyki kwantowej w tej książce, no to jest genialne dzieło i ja uważam, że ta książka powinna kosztować dwa tysiące. Nie wiem, jak ją wyceniasz, bo sam ją wydałeś resztką siły, resztką po prostu energii, kosztem tego, że musiałeś sprzedać samochód. Także powiedz, ile kosztuje ta książka dzisiaj?
pięćdziesiąt pięć złotych, gdybyście byli Państwo zainteresowani.
A to też pięćdziesiąt pięć, wiesz co to jest?
No, numerologia, angielska liczba.
E, tak zwana obfitość. Zapraszamy też do kanału na YouTubie White Butterfly Transformacja Świadomości. Tam jest cały wywiad z Łukaszem godzinny. Dzisiaj już musimy sobie iść do wydawnictwa Kopernikus.
Super, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Państwu.
Sunshine pouring through the trees, happy days, a gentle breeze. Friends all around, laughter fills the air. In this moment.